Czy wiesz, że jeszcze w tym roku pojawi się w Gdańsku pierwsza z 6 planowanych sorterowni? Będą to nowoczesne punkty selektywnego zbierania odpadów komunalnych, które pozwolą mieszkańcom odpowiedzialnie pozbyć się wielu nietypowych i problematycznych odpadów. W Gdańsku takie punkty nazywać będziemy sorterowniami. Nie będzie już po co pod osłoną nocy podrzucać starej lodówki pod osiedlowe altany śmietnikowe. W takich punktach wygodnie pozbędziesz się mebli, sprzętu AGD i RTV, przeterminowanych leków, detergentów, żarówek, baterii, farb, gruzu, makulatury, słoików i opon. Więc jeśli nie planujesz huśtawki na drzewie, przywieź opony do nas. Do sorterowni zawsze będzie Ci po drodze. Pojawią się w 6 różnych dzielnicach miasta. Wystarczy, że dostarczysz nam swoje odpady i po sprawie. Możesz też liczyć na fachową obsługę. Punkty te będą terenem zamkniętym, obsługiwanym przez wykwalifikowany personel. Nie będą przyjmować dużych transportów ani obsługiwać firm. Nie ma też szans, by zostawić tu odpady zmieszane, resztkowe i bio. Brzydkie zapachy nie będą tu dozwolone. Sorterownie przyjmować będą wyłącznie odpady komunalne, czyli takie wytwarzane w naszych domach. Będą magazynowane krótko i bezpiecznie oraz regularnie wywożone zaraz po zapełnieniu kontenera. Możesz być więc pewien, że na Twoich oczach nigdy nie wyrośnie tu nowe wysypisko. Zmieni się za to kilka innych rzeczy. Punkty te pozwolą na zachowanie większej czystości w Twojej okolicy. W Szczecinie podobną funkcję pełnią ekoporty, które przyjmują średnio 180 ton odpadów miesięcznie. Dlatego tak ważne jest, by punkty te były łatwo dostępne i zlokalizowane blisko mieszkańców. Ich duża dostępność pozwoli zadbać o wspólną przestrzeń. A to jeszcze nie wszystko. Sorterownie będą oferować znacznie więcej. Niechciane przez Ciebie przedmioty trafią do punktu ponownego użycia. Dzięki temu Twój stary stół czy telewizor zyska drugie życie w salonie sąsiada, który się po nie zgłosi. Masz książki, które znasz już na pamięć? W sorterowni działać będzie punkt wymiany książek, który łatwo pozwoli odświeżyć każdemu swoją prywatną biblioteczkę. Będzie to też idealne miejsce na rozwój ekologicznej edukacji, bo pojawi się tu możliwość prowadzenia zajęć dydaktycznych dla dzieci i młodzieży w dowolnym wieku. Wszystko to dla mieszkańców Gdańska zupełnie za darmo. Takie punkty to nie wysypiska. To estetyczne, przyjazne i dobrze wpisujące się w miejską przestrzeń miejsca, które realnie wpłyną na ochronę środowiska i zwiększą ekoświadomość. Pozytywny wpływ sorterowni odczują wszyscy okoliczni mieszkańcy. Będziesz mógł zapomnieć o przepełnionych meblami altanach śmietnikowych i dzikich wysypiskach. Z czystym sumieniem pozbędziesz się wszelkich problematycznych odpadów. Podarujesz drugie życie niepotrzebnym rzeczom i wspomożesz nimi swojego sąsiada. Wymienisz się z nim przeczytaną książką i przede wszystkim dołożysz swoją cegiełkę do lokalnej ochrony środowiska. Przywitaj sorterownię w Twojej okolicy i wykorzystaj jej potencjał. Sorterownie. Punkty selektywnego zbierania odpadów komunalnych. Już wkrótce w Gdańsku.